Siemka, z tej strony ja, Gotmanpe
Hajo.
i dzisiaj jest czwartek, czyli kolejny gameplay.
Dobrze, że nie. Sorry, że się wetnę, ale... Okej, mi racja. Że czwartek 13. Nie, to był piątek, nie?
No.
Obojętnie dobrze, że nie 13, bo to pechowa liczba.
No, dokładnie. I gramy na kolejnych mapach DLC, tym razem Black Box. Mapy, której ja nawet nie widziałem. Jeszcze. Czym grasz, Haziu, powiedz mi?
Kimbo Skorpionów. Moje perki to pewna ręka. Zaczekajcie, muszę się schować. Pewna ręka, wiesz, steady aim, bezkompromisowy lub hardline, podlinożercza lub scavenger. Mam ogłuszające granaty, Semtexa i moje killstreaki to Stalker, zwinne ręce i ekstremalna kondycja.
A wiesz co, ja, bo przerwało, wiesz, pierwsze kilka sekund i jaką masz główną broń, bo nie dosłyszałem.
Czyli przedstawię całą klasę. MP5 z tłumikiem i szybkostrzelnością.
O, to ładnie. Ja mam...
Szlifuję stare bronie. I chciałbym wam powiedzieć debilną rzecz. Wbiłem przed chwilą Moaba, ale mecz się skończył.
Aha. Szkoda w sumie, że to nie było na tych nowych mapach, bo byłoby do pokazania.
Ja nie umiem na tych grać.
No ja właśnie też średnio je ogarniam.
Fuck, ale mi dupę uratował ktoś. Chyba z jakimiś lamami gramy.
Też tak mi się wydaje.
Dobrze mnie słychać w ogóle.
Ktoś napisał laks, no to jest naprawdę mądry, bo nikt lagów nie ma. No ale dobra.
Aha, zbagował się typ, ale nie dam się tak głupio zabić. Fuck! Shit, shit.
Oho, ho. O, z MSR-ami biegają.
No bo ta mapa ma dobrą kampę. Ten budynek na wzgórzu, widzisz go?
Czekaj, teraz go nie widzę, ale... Oho, ho! Ale mi opadło klateczek.
Ta?
Aha, mam teraz ich 13, co jest zadziwiająco niefajne.
Nienormalne.
No, troszkę. Ojejku, muszę zastopować nagrywanko i zaraz się odezwę.
Sniper! Fuck. Widzimy się po przerwie.
Mhm. Dobra, to my po krótkiej przerwie. Jejku.
Przeżyłem Semtexa!
Wow, man. To ładnie.
Wow! Kurde.
Pewnie no i tak mnie wyzwą od hakerów, ale wali mnie to. Gram jak umiem. Przykro mi.
Wiesz co, Kaziu, myślę, czy by się pochwalić FOV. Heh.
Już mnie wyzywa.
O, lol. No, szybko, że tak powiem, poszło.
Żal.
O nie, ale to jest naprawdę słabe.
Chociaż miałem nadzieję, że chociaż mnie tu nie będą wyzywać.
No, to jest tragedia.
Quickscope!
Quickscope'a zrobił? Na tobie?
Nie, z biodra strzelił lama.
O lol! No to fajnie wyfarcił. No właśnie nie
Nie, nie trafił. Nie, to był hardscope.
O lol.
Jaki typ. Położ był na final tym, jak to się nazywa?
Final Stand?
Last Stand.
A, Last Stand, o kurde.
No weź, ja się tak nie bawię.
Kurde, nie ogarniam w ogóle tej snajperki.
Jestem ciekaw z twojej perspektywy, jak to będzie wyglądać.
Powiem ci słabo. Teraz próbuję ACR-em coś nadrobić, ale...
Jak bym miał lepszy komputer, no to uwierz, ja bym nagrywał tych materiałów i bym udowodnił, że nie hakuję.
No dokładnie.
A że jakiś jest gówniany program, co się nazywa... Ten... Jak to się nazywa? Universal Anti-Cheat, przez którego nawet nie można odpalić gry i normalnie grać, to ja przepraszam, ale niech optymalizują tą grę.
No.
Znaczy ten program.
O, coś zaczynam powoli. O, tak.
Nie, czaisz, miałem chyba tam z 1000 wyświetleń pod Moabem z MP7, ale ten. Ale hej to tyle, że miałem chyba 20 łapek w dół.
O lol, Boże.
I każdy ten, że haki, wall haki w ogóle, nie? Aimbot.
Lol, no ludzie są niestety...
A że ja nasłuchuję ze ścian i w ogóle, to nie wiem. To źle?
Właśnie nie rozumiem szczerze tego. No, ale ludzie mają wyrąbane na takie rzeczy po prostu. No kurczę, wiesz co, to jest zadziwiające. Znowu zaczęło się tak dziwnie klatkować.
Masz miejsce na dysku?
Zaraz to sprawdzę. Muszę jeszcze raz zastopować nagrywanie. Po przerwie się widzimy. Dobra, okej, jakoś trzeba sobie poradzić z lagami.
No w końcu.
O, i teraz się ogarnęły. Ja tego nie rozumiem. Możliwe, że to na tej mapie.
A może jeszcze robić reseta.
Oho. No i teraz... Kto będzie miał lasta? Strzelam, że Haziu. O, ja już do kogoś strzelałem, tak.
O, ładnie, ładnie, 18-7.
Dzięki.
No jak...
A i nie hejcie tego Gotmanpe'a, Gotmałpy, nie wiem. Za to, że słabo gra, ale no sami byście pewnie lepiej na nagraniu nie zagrali.
No na nagraniach się trudno gra.
Ja też nie. O, Piazza albo Overwatch, no to robimy cienkie do Liberation.
Dokładnie. No to się zaraz widzimy. Dobra, to my jesteśmy znowu teraz Liberation.
To są te mapy, które nas... Nie, nie nas, tylko tego. Pana Gotmanpe profilikie.
Ale zrobimy razem, bo w sumie...
Albo chciał ze mną. Prosił mnie.
Dokładnie.
O lol, przez tekstury.
Wow! Też na tej mapie niezbyt dużo grałem. Chyba nawet ani razu nie zagrałem.
To jest chyba... To jest odwzorowanie jakichś parków z Ameryki.
To jest... Tak mi się wydaje, że to jest ten w Nowym Jorku.
No, ten... Nie pamiętam nazwy.
Jezus, to się nazywa... Jezus, miałem to na końcu języka i zapomniałem. Czekaj.
I co to jest? Sorry, że ci przerwa. A co to jest taka flaga? Biało i ten... Jaskrawo niebieska, coś tam, coś tam z takim lwem na środku. Bo nie wiem, bo mnie zabija jakiś typ z tego raju. Ja was proszę, bo rzekie przestań.
Hazmat. No to jest straszne.
Jakie proszę, mam staty 5 na 3 i już mnie wyzywa.
Jakbyś miał 5 na 0, to wiesz, to by ci już na Steamie reporta strzelił. <laughs> Znając życie. Ile ty masz już tych reportów na Steamie?
No robić. Się tak cieszyłem ostatnio, że nie muszę ten... Patrz jaki ten... Jak mnie wyzywają, ale ten... Nie, chociaż to jedna osoba na serwer wyzywa, nie?
No zazwyczaj. A z innymi jest potem spokój. O, tam jest, kampił się farciarz.
Mam.
Lol, ale to dziwne. Na Piazzy i na tym. I na Overwatch mi się świetnie nagrywało, a tutaj już troszeczkę gorzej jest.
A i właśnie też mogę tutaj porównać, no jakoś mnie na piacy nie wyzwał, jak miałem 53 chyba 12, nie? I aba.
No. Nie wyzywał cię. Chore po prostu. No ale to już tak już się nie poradzi z takimi.
Pewnie zakład, że pójdzie pod tym film.
No pewnie tak, tak sądzę, wiesz? Że trochę.
Nie wiem, pewnie będą takie komentarze, łapki w dół i o, jestem Neo jeden zreportowałem grę na Steamie, ale ja się skromę.
Dokładnie.
Wiesz co, jaka odpowiedź mi przychodzi takim neokidom?
No.
Zwalcie sobie konia z tego powodu dosłownie.
Ech. No.
Normalnie się srakie.
No to jest wkurzające, jak po prostu jest taka jazda na takie neokidziaki.
Albo taki tekst, ja i kolega zreportowaliśmy cię, więc pożegnaj się już ze swoim kontem Steam.
Pożegnaj się, do tego to jeszcze daleko trochę. Wiesz, bo to jest tak, że wiesz, że nawet jak zareportuję, to wiesz, to nie jest obowiązkiem to, że Steam ich zbanuje, co nie? Znaczy zbanuje tą osobę. Bo dopiero musi rozważyć.
Nie, jeśli mają zdjęcie, jakieś dowody, no to mogą banować, nie?
No właśnie, tak, no to, ale mówię, no to wiesz, jeśli nie ma żadnych zdjęć, żadnych dowodów, to co najwyżej mogą, wiesz, osądzić i sprawdzić.
I mogą założyć waca.
No, na przykład. Wiesz, a jak ty nie masz żadnych bans on record, to naprawdę.
Ja wiesz, na czym nawet miałem waca?
No.
Na PS3! Wymiękam, jak tam można mieć Valve Anti-Cheat.
No to tragedia już. Już wolę PlayStation anti-cheat.
Ja nie wiem, czemu VAC jest na tym, nie? Nie, ale mi tutaj ogólnie chodzi, ja nawet nie wiem, jak coś wgrać tam, nie?
No wiesz co, w sumie to teraz to już się niestety hakerstwo stało takie dosyć rozpowszechnione, na przykład dlatego, że wiesz, że jest ta obsługa pendrive'ów do konsol i dlatego ludzie wystarczy, że zrzucą sobie na pendrive'a haki jakieś, podłączają do konsoli.
A ja... No racja. I wgrają do konsoli.
No dokładnie. Na przykład to było fajnie na Xboxie jeszcze do niedawna, bo była blokada na system, że można było używać jako pamięci masowej przenośnej dysków Microsoftu tylko, więc. I to jeszcze specjalnie sformatowanych pod Xboxa, więc no nie chciało im się hakować, bo za taki dysk to wiesz, 500 dolców.
No a teraz jak pozwolili na pendrive, no to...
No to to idzie, wiesz, szybko. O, dwa same stoją.
Losing Alpha.
Fuck! Ale mnie Elite Raptor uratował.
Co?
Chociażbym go zabił, no bo byłem za krzakami, ale też czego. Nie, przegramy to.
No niestety, ale staraliśmy się.
Bo ja staram się Moaba, nie?
Dokładnie. Jakbyś wbił Moaba, to by coś się jeszcze ruszyło.
To by był jeszcze większy hejt.
No. To już wtedy report na YouTubie, kurde. A no, a ci powiem, że na YouTubie jest tak, że tam nie rozważają niestety, tam po prostu od razu jak już dojdzie, to banują.
No i Bastel Nice Hacks.
Ach.
Nie. Nie wyzywa od hakerów, a jakoś przy ściany we mnie ładował, nie?
No tak to jest.
On to jest naprawdę.
Szczerze to takie się trochę żałosne, że tak powiem, wydaje. No robi, robi.
Weź mi tamtą kanapkę ryżową albo coś prześlij, bo głodny jestem. No i się.
Wyślę ci ten kupon z Lejsów.
A po co mi kupon lejsów o tej godzinie?
Nie wiem. Kanapkę ryż... A w sumie to wiesz, jak będzie tak tyle szła, to się nie popsuje chyba.
No ryż raczej nie.
No.
Co to za tematy? Gramy w MW3 czy co? Czy w telenowelę dla starych babci?
Te brazylijskie telenowele.
O nie.
Z fabułą na poziomie.
Od razu może moda na sukces.
O Boże, moda na sukces. Wow. Jakimś cudem jestem trzeci. Magia kina. To dosłownie. Hazladen! Zrobię ci jakiś okrzyk bojowy.
Spuszczam kloca.
Spuszczam kloca. Tego suka. No tutaj takie teksty lecą.
Fuck mi na ryj!
Ta.
Weź, nie. Oni muszą to naprawić, żeby w supporcie był Stealth Bomber.
Na przykład... <laughs>
I EMP.
No.
Sentry. Support to chyba support.
Przegięte. No, w supporcie to powinna być wieżyczka sam na przykład. I chyba jest.
Jest.
No właśnie.
Nie, ale powinni usunąć te asfaltowe, nie?
Ej, no co to jest? Mnie wkurzają też miejsca respawnów, też są takie naprawdę trefne mocno.
Ej, ale wiesz co, ja chyba pobiłem wtedy na Piazzy chyba... Nie, dobra, rekord... Potem o tym pogadamy.
No oczywiście.
Nie chcę się rozgadywać na wizji i jeszcze tematu nie skończę i jeszcze mnie wyzwą, no to wiesz.
Ech.
Te odcięgi hejtu na tym kanale.
No.
Staramy się jak możemy, żeby content był dobry.
Ej, a ja nie wiem, ale nie chcę nikogo obrażać z Steamu, ale no... Według mnie no to chyba tylko ty i ja się zajmujemy kanałem.
O, troszkę.
Z tego powodu, no bo ten.
Niom, niom. No, to wiesz, to już temat na...
Rozumiem, ale łysy? To niech się... Nie chcę wychodzić na egoistę i takie różne, nie?
No rozumiem cię, rozumiem, no ja też.
Tylko powinni się tylko cieszyć, że my podeszliśmy do nich na kanały, nie?
Dokładnie.
Rozumiem, że czasu nie ma, ale to jest jakby obowiązek, nie? Ja to uważam za obowiązek nagrania czegoś.
No właśnie ja też, to jest... Albo na przykład jak coś mi się, wiesz, nie wrzuci na kanał mój normalny, to wiesz, to od razu przepraszam i tak dalej, no bo uważam, wiesz, że jak komuś coś obiecałem, że wrzucę, no to wrzucę.
A kolejni się nabierają na mój opis na Steamie, na, wiesz,
O. <laughs>
na ten polizał zęby.
Wow, ale śmieszny Juan. <laughs> Lol, Juan.
Jakiś taki przycisk pod koniec meczu. Nie, to mnie naprawdę wkurwia, respią się z boku, nie?
No właśnie, no ja mówię, te respawny są takie trefne, że to jest...
To jest naprawdę...
No ja powiem tyle, to wymaga update'u i to od już, nie wiem, od Koda 4 właściwie.
Mnie nie obchodzi, czy to będzie się ciągać 3 godziny, Bóg wie ile, nie?
A.
Byle naprawili tą grę. Żeby przestali mówić ci fanboje BF-a, że to jest gówno i w ogóle.
No, bo w sumie wiesz, to jest tak, że Call of Duty nie ma tak naprawdę większy potencjał niż Battlefield według mnie. W sumie.
No, Call of Duty ma, może jest gównianą grą, ale to przez twórców.
Pod względem grafiki.
Nie? Tylko.
No, ale to... Ja nie wiem, mi się tam szczerze jakoś to nie przeszkadza.
Dobra, kończyliśmy.
Okej, no to dziękujemy wam za oglądanie. Zapraszamy do subskrybowania naszych kanałów. Link oczywiście będzie na ekranie i w opisie. Oraz no, też zapraszam do subskrybowania kanału TVReviewsfull.
Jak i Hazzaher.pl oraz Gotmanpe.
Dokładnie. No.
Taka.
Dziękujemy i narka.